We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring.
Co?
Robimy paszteciki drożdżowe.
Tak. Świeci się światło?
Bogusia też chodzi co
Odmierzamy
Oj, trzeba zgasić.
tydzień. Już teraz się zaczęła na angielski. Bogusia.
Ile?
pół kilograma mąki.
Idę z tym.
Pół kilo mąki?
No.
Na dwór.
No dobrze, że mąka jest tania, bo tej mąki to idzie, co? <laughs>
No, mąki idzie. To zależy, która jest tania.
No, ta akurat jest tania. Ta, co pieczemy.
To jest akurat ekologiczna z Lidla.
Tak?
Mhm.
No, ale tą, co pieczemy chleb, to jest droga, jak nie wiem.
Ale tamta to jest droga.
No. A tata tutaj obiera ziemniaki.
10, 8 zł.
Obrał cebulę, obrał czosnek. Nie wiem, na co ten czosnek i cebulę. Do śledzi, czy? Nie.
Nie, do golonki.
A, do golonki, widzisz. Tata już się przygotowuje do golonki. A tutaj mamy śledzie.
Ale pomyśleliśmy sobie, Sławek, że będziemy robić u mamy golonkę i od razu weźmiemy tam do Marleny w drugi dzień świąt, wiesz?
Pukają się, no.
I tam, no bo tak by my nie zjedli tego wszystkiego.
Aha, no dobrze, możemy tak zrobić. Chociaż jeszcze podyskutujemy na ten temat. A tutaj mamy śledziki, które się moczą, bo by były zasłone, prawda?
Tak, Matiasy.
No, matiasy. Dobra, i co tam dajemy dalej? Drożdże, tak?
Pół kostki drożdży.
Pół kostki drożdży. A to nie masz w tym Thermomixie przepisu na te?
Nie, nie, bo ja mam już wypróbowane, to wiesz, to ja już tam polecę po staremu.
A. No dobrze. A normalnie jakby robić, to zamiast Thermomixu jakiego sprzętu się używałoby?
Normalnie miska czy tam stolnica, wysypujesz mąkę, robisz dziurkę i tam wrzucasz wszystko i później rozcierasz, nie?
Aha, i ręcznie robić. Mhm. No, no.
Cóż to tam.
Właśnie.
Dobra. Cukier. Łyżeczka. Tak troszkę.
Tak troszkę cukru.
No. Żeby drożdże urosły.
Słuchaj. Widzisz, jak obiera tata ziemniaki? Ja to bach, bach, bach robię.
Jest przykrywka od Thermomixa.
<laughs> Tata ma czas. No tu jest przykrywka.
Grubo
No. 20 deko, tak. Kostka masła. Cała kostka. To robisz...
Nie daj całej kostki, Ewa.
Tutaj
Taką kromeczkę zostaw.
0,75. Dasz, tak? Tak.
Tak dam, no.
No, no i dobrze.
Jak nie, to więcej mleka.
Oczywiście.
Czy ty wiesz, że to jest jeszcze zamarznięte?
Roztopić do tego
No.
Brak małych garnków, rondelków. <laughs> No.
Tak? No widzisz. Wszystko pozajmowane jest.
Ewa, Sławek, weź no to, wlej do tego.
Co? No, tu trzeba to trzeba
To jest kakao dla Doni.
No,
wylać i ten.
No.
no.
Donia kakao jak wypiła.
Tamto też wywalę. Dobra, poczekaj.
Nie?
Bo to jest, wiesz, to ja też nie lubię tego dziadostwa.
Nożykiem to ściągnąć, bo ja mam teraz brudną rękę, to tak nożykiem.
Mhm. No, tutaj mamy goloneczkę, oczywiście nie na Wigilię, tylko na drugi dzień świąt. Prawda?
Tak.
Cebulka, czosnek i co? I nic. I przyprawy.
Przyprawy.
No właśnie. A Ewa tutaj wyrabia ciasto na te paszteciki, tak?
Tak.
Ja pasztecików tak szczerze mówiąc nie lubię, bo one są jakieś takie suche dla mnie. Co ty tutaj wyżerasz? Czekoladkę? Ty, cwaniaczku, zobaczcie, cwaniaczka tylko do lodówki podchodzi i czekoladkę je. Tylko czekoladkę. No. I co, dajesz radę, czy?
Daję, daję. Idzie, idzie.
No, super, będzie goloneczka z tym, z czosnkiem, z cebulą.
Gdzie masz, Ewa, olej?
Olej na drzwiczkach w lodówce.
Na drzwiczkach w lodówce, w lodówce.
I w spiżarni na podłodze.
Tak, w wielu miejscach jest. Tam jest lodówka. <laughs> Goloneczka. Ile tej golony tu jest? Kilo? Czy dwa? Trzy?
To są dwie duże?
8.
Trzy.
Trzy duże golonki.
Trzy duże golony.
Wieprzowe.
Będziemy jeść.
Pozdrawione kości.
Będziemy jeść i chudnąć. Zobaczcie Donie co robi. Donia, ty się idź ubieraj, bo zamiast tutaj pomagać, to tutaj zobacz, jak ja tutaj wszystkich zaangażowałem do pracy. Wszyscy tu robią. Ja filmuję, nie?
Tak, ty potrafisz zaangażować do pracy.
Wczoraj ten <laughs> film, rozumiesz, godzina 7 minut wyszedł, nie? <laughs> I kurczę, tak się robił, renderował długo, że aż mi się przywiesił i usnąłem, rozumiesz, nad tym, nie?
Wiem.
I rano patrzę, a tu się zrobił, nie? Ale nie wysłałem, bo już spałem, to jak wyślę, nie? Dopiero dzisiaj rano wysyłałem go. I też 2 godziny się wysyłał, kurczę, ponad, bo też mi się coś tam przywiesiło. No ale tak to jest właśnie, takie długie filmy, to tak się robią długo. I co dajesz jeszcze? Mówisz tutaj do tej golony oleju, tak?
Jeszcze mam No nie
Oleju.
Oleju,
Pieprz.
zrobiłam
papryka, pieprz.
2 godziny przed gotowaniem będziemy gotować w winie.
siada i się kręciło.
Pieprz tu nie ma, widzisz?
Ścierką i czekać.
Ewa, gdzie jest pieprz? Tam w tym, nie? Wiesz gdzie jest? W tym słoiczku, co dawałem, nie?
Ale to nie, to ja muszę mielony.
Pieprz jest tu. Tu jest mielony pieprz.
Tylko że nie mielony jest też tam, tak.
Znajdź sobie. Tak, to.
Tam jest mielony.
Tylko miecie.
Jeszcze sobie tu coś poszukam.
I mówisz, w winie będziemy, tak?
Tak, w czerwonym winie.
Czerwonym winie.
Ale wcześniej będziemy podsmażać tą golonkę na
To
No tak,
patelni.
my będziemy dzisiaj tłumaczyć.
będziemy podsmażać.
To jak będziesz robił.
Tak, jak przecież będziemy robić, to będziemy wszystko na bieżąco będziemy tłumaczyć. Dobrze, tutaj rośnie nam, znaczy Ewa mówi, że mam nadzieję, że urośnie, bo zepsuła coś, no ale...
Zepsuła coś, zobacz jaki.
<laughs>
Tak, trochę inaczej.
Oni nigdy nie są winni.
Nigdy nie jest winny, tylko chodzi i gada.
Dobrze. Fajnie jest.
Fajne.
Chłodno jest na dworze, chociaż coraz te święta są coraz cieplejsze. I dobrze, bo tutaj lodówkę mamy. W lodówce by tego wszystkiego nie pomieściło. Tak to tutaj goloneczka już będzie sobie leżeć. Mam nadzieję, że żaden psiur tutaj nie wskoczy i nie pożre nam, bo to by były jaja dopiero.
Dużo się robi, to tak jest.
Tacie też się smaży?
Oczywiście, Marek.
Słuchaj,
Ja sobie sama zaś się obiorę, poczekaj.
grzyby będą
Dobra.
do pasztecików, farsz, tak?
Paszteciku.
Pieczarki. No. A do zupy grzybowej to mamy te
To mamy borowiki.
borowiki. No właśnie. Bardzo, bardzo...
Ale Ewa zamoczyła je już?
Tak.
Tak, już wczoraj.
Dobrze.
Farsz do tych, tak?
Pasztecików, tak.
Do pasztecików tata obrał ten.
Robimy taki ala jak do pizzy.
Ale to
Z cebulą,
Mhm.
Dorota przyjedzie i zobaczy.
z pieczarkami, z przecierem pomidorowym albo keczupem.
No tak.
Troszkę cukru jak za kwaśne, troszkę soli jak za mało słone, troszkę pieprzu do smaku, żeby był taki w miarę gęsty, żeby po nałożeniu na drożdżowe ciasto nam się nie rozpływał, więc musi być taki w miarę gęsty.
Nie będę przyciśnij.
No tak.
Rośnie.
To urosło trochę.
No urosło. Jak nie ma ktoś Thermomixu, no to na grubych oczkach pieczarki.
Na grubych oczkach tą tarką, tak?
Tak, tak. Na jarzynówce, nie?
Mhm. Delikatnie tą wodą tam puszczaj. On pije z kranu normalnie wodę.
Piję. No to
Cebulka
grzybowej.
do grzybowej, aha. A tutaj będziesz robiła grzybową, tam już jest woda, zaczątek grzybowej, rozumiem.
Zaczątek. Tu już są zmiksowane borowiki z wodą. Damy cebulkę z pietruszką.
Borowiki z wodą wcześniej zamoczone wczoraj już były.
Na noc, no zostawiłam.
Na noc.
Teraz zblendowałam. Wstawiam marchewkę, seler, jak macie pietruszkę, to pietruszkę. Ja dam natkę, bo nie mam pietruszki korzenia już.
Mhm.
No, to dam ten.
No i dobrze.
Później to się wszystko zmiksuje na gładką masę, żeby to nie podejrzeli, co tam jest, te małe ludzie <laughs> u nas, żeby tam nie wybierali tego, nie?
No. <laughs> No tak.
To zmiksuję wszystko na jeden ten. Śmietana do tego, nie?
I będzie gitara. Śmietana to jest nieodzowny składnik do
Marek.
Idziesz do teściowej, przecież my tam dali pietruszkę, niech przyniesiesz.
zupy.
Przynieś jedną pietruszkę.
Jak
Słuchaj, no
Małą.
dam natkę, to nie musi być korzeń.
ale nie, to już może być.
Nie.
Aha, a tutaj jest, Ewa, mów co tutaj jest, to jest farsz do paszczecików, zgadza się.
Farsz do pasztecików. Tak, obgotowane pieczarki, do tego krojona cebulka. Ja dałam ze 3 łyżki keczupu i jak to odparuje, to stwierdzę, czy jest odpowiednio gęste. Jeżeli będzie zbyt rzadkie, to gotujemy, aż odparuje.
No. Tak. I wszystko.
Powiedz, co mama robi teraz.
Mama <laughs> myje zastawę.
A mamy jest zastawę świąteczną, bo ona
Tak jest.
Zastawę.
jest tak.
Słuchajcie, zastawa jest, poczekaj.
Historyczna.
Zastawa jest historyczna, tak. Jest tutaj, rok produkcji nie ma.
Nie, one po prostu były do 47 Produkowane, więc jeżeli jest ostatnim rzutem, to jest 47.
Nie wiadomo, może z 2012 też być.
Już ja to odczytałam, człowieku, co ty myślisz?
<laughs> Tak? Dobrze, bo tam coś...
Że Google'a nie mam.
Bo tutaj ktoś pisze 2, 2, 14, a nie, to jakiś numer serii jest chyba 12, 14.
To jest seria.
No dobrze, tu śledziki się moczą.
To kasy trzeba wydać za ten zestaw.
No trzeba, trzeba.
Trzeba, trzeba. Nie ma to tamto.
Bardzo. Talerzyki to mają takie płyskie, nie? Takie.
Tak, te głębokie, te płytkie.
No.
No.
Dobrze.
Albo jak chcesz.
Albo jak chcesz właśnie.
Jak chcesz, dzisiaj masz właśnie dzień wolny.
Do tej z aksamitu koszulę białą?
Też można.
Tutaj poszedł farsz z tego. Z grzybów i teraz cebulka z pietruszką. A co tak mało tego jest, bo to...
Jeszcze przyjdzie śmietana, jeszcze jak będzie zatęga, rozrzedzimy troszkę pół szklanki wody się wleje, bo to odparował ten rosół, wiesz?
Mhm.
Będzie jej ostatecznie dużo.
Będzie tyle, żeby było dobrze.
No pewnie.
Fajnie.
Nie zgłodniejesz, nie bój się.
Ciśnienie zmierzyć, wiesz?
Tu mamy już farsz, tak?
Co?
Tak, musi nam odlecieć, bo nie chciał odparować.
Nie chciał odparować.
Aparatu? A ja się nie wiem i no przyjdę za chwilę, wiesz?
Tutaj wyparuję.
No.
Tu się odcedzi.
Mierzę sobie.
Sporo tego farszu, nie? Tych paszczecików będzie. Tylko tak ja ich nie lubię, bo one zawsze takie suche są, nie? Bo krokiety to są takie superanckie, wilgotne, a to jest takie suche.
No jak to... To jest ciasto drożdżowe, więc jak się upiecze, to jest suche, nie?
No właśnie, no ja nie lubię suchości. Ja lubię wilgotność.
Ale wilgną później.
To powinno...
No.
Ale słuchaj, to może z sosem polać.
Mogę ze sosem polać, no.
Grzybowym.
Tutaj niosę Ewce taką śmietankę łaciatą, która wyląduje... A tu będziesz już gotować razem z tą śmietaną?
Nie, to już jest koniec gotowania. No ile musi gotować?
Koniec już, tak? No widzicie. Śmietanka jest ważna.
Teraz Stanisław.
No i co? Posoliłaś, popieprzyłaś i jest gitara, tak? Czekaj, ja muszę sprawdzić, bo ja się znam lepiej.
Nie, ty jeszcze nic nie sprawdzaj, bo tu jeszcze jest, to trzeba dodać.
Jeszcze <laughs> nie sprawdzić. Jeszcze wegetki. Już jest bardzo dobra, nie trzeba nic zrobić. Mówię ci, spróbuj. Mamie daj.
No ja chciałam zmiksować ten seler i tą marchew w tą zupę.
No tak, można zmiksować, bo oni nie zjedzą tego.
Tak, tak, tak. Trzeba zmiksować
Bo oni ci tego nie zjedzą.
No, oczywiście.
i zieloną pietruszkę potem dodać.
Jak macie dzieci, to proponuję to pomiksować, bo...
Już tu jest zielona pietruszka. Mogę dać więcej, jak chcecie.
Widzę, widzę. Ja sobie mogę wziąć na talerz potem.
Co?
No gdzie mam to postawić?
No to myśl, tak sobie organizujesz pracę, to tak jest, widzisz.
No, to znaczy się ja tak zorganizowałam.
No dobrze, może być.
<laughs> Dobrze. Mama tak zorganizowała.
Może być. A co z tą zupą? Aha, bo tu będziesz miksować teraz.
Tak.
Tak.
Teraz
Mamy taki mikserek i będziemy miksować.
nie wiem, gdzie jest mamo końcówka od tego tu.
Żeby dzieci nie wyczaiły, że tam cokolwiek jest, bo przecież jakby tam były chipsy i czekolada, to by...
To by cię nie doszukiwały.
To nie trzeba miksować, nie?
Przecież ja to samo robię.
Kiedyś zrobimy tak zupę, wrzucimy czekoladę i z chipsami.
Cicho, przykroimy na pół.
Cicho.
Cicho. Przykroimy na pół, żeby blender nam to wziął, bo już nie chcę się w Thermomix to wkładać.
Mhm. I zmiksujemy, tak. Tylko tak delikatnie. Taka dobra jest, że zaraz zjem wszystko sam. O, mało pieprzu. Ale to dobrze, bo dzieci to, wiesz. Dzieci.
Musi! Barszcz musi być pieprzny, zupa lubi pieprz.
Bardzo dobra. Najlepsze z Wigilii to są te zupa grzybowa, barszcz, krokiety i śledzie z ziemniakami.
Zupę grzybowej.
Później zobaczycie, jak Ewa superancko robi te śledzie, nie? Bo to z jabłkiem, tak?
Zupę grzybową na pewno większość z Was zaciąga. Ja nie zaciągam, ja miksuję seler, marchew, te warzywa, które się ugotowały i zobacz, jaka jest gęsta.
No. Tak. No. Jest gęsta, nawet za gęsta bym powiedział.
Nie, dobrze gęsta jest.
Możesz śmietany jeszcze dolać, jak chcesz.
Mogę.
No, jak chcesz.
Jak chcesz, możesz, takie sugerowanie, że jednak.
Oczywiście. No, albo można też, wiesz, na talerzu też można sobie z łyżkę dolać, jak ktoś lubi więcej.
Można tak ładnie takiego zypcika zrobić, nie?
No właśnie. No, ciasto ładnie już wyrosło i teraz wystarczy je tutaj wyrobić, tak?
No, <laughs> będziemy wałkować.
Będziemy wałkować, owszem. Owszem, proszę panią. Może ja zrobię przyśpiechę, co?
Może.
Lubisz przyśpiechy?
Ja?
Długo będziesz wałkować?
Myślę, że widzowie lubią.
<laughs> No dobrze.
All this time away from you, an infinity, wanting to be close to you for all eternity. This time I will do better than the many times before. Hoping you will let me in, standing at your door. When Christmas is over, I know that I have convinced you that my love is real. Tomorrow, I'll show you the reason Why we are meant to forever stay true. Children singing carols now. The snow is falling down. For every hour passing by, the spirit's growing strong. I wish I had the perfect words to tell you how I feel. Instead, I'm gonna give you all.
No i tutaj już mamy paszteciki zrobione.
Rozczepanym jajeczkiem trzeba posmarować, posypać kminkiem, czy makiem, czym tam lubicie.
Tak. Czy makiem, czy kminkiem, czy czym tam lubicie.
Sezamem jeszcze można posypać.
I do piekarnika na ile?
180 stopni, ja myślę, że tam około, jak dobrze rozgrzany, to 15-20 minut jest upieczone, co to.
No, 15-20 minut.
Będą złote takie, no to i chrupiące.
No, tutaj już jest posmarowane tym jajkiem, tak? Posmarowałaś i teraz sypiesz kminkiem.
Tak, kminek.
A można też makiem, nie?
Można makiem, można też niczym, jak ktoś nie lubi, ale ja lubię kminek.
Albo niczym też można, no. Ja bym wolał, ale mama nie miała tego maku, to jest kminek.
Maku. To mama chleb piecze.
No, a tutaj zrobiła takie, o, taką chałkę.
<laughs> Taką chałkę.
Zostało ciasta, to się zrobiło i teraz za chwilę do piekarnika, czy później?
Musi urosnąć troszkę.
Później. Dobrze.
Następne ucho.
Dwa jabłuszka obrałem ja, żeby nie było, no. Znowu powiedzą, że tylko mówię, że ja, ale powiedz im wszystkim, że to ja.
Tak, Sławek obrał dwa jabłka.
No. Właśnie. <laughs> I teraz tutaj jest te ogórki do śledzi, to wszystko jest, nie?
Tak, do śledzi.
I jabłuszka do śledzi, i ogórki do śledzi, i jeszcze będzie cebulka, śledzie i śmietana, nie?
Tak. Troszkę octu, troszkę cukru.
No i no wiadomo, że tam do smaku i tyle.
Nie, to trzeba powiedzieć, bo to nie wiadomo, że octu i cukru.
Tak, no dobrze, to troszkę octu, troszkę cukru, no to już dobrze.
Mhm.
Donia tutaj
Jak są jabłka takie dobrze słodkie, to może nie, ale jak są takie mało słodkie, to trzeba cukru dać.
to trzeba cukru.
Bo to musi być takie słodkawo, łagodno, kwaśne, ostre.
Tak, z ziemniakami. Nie wiem, czy wiesz, no, czy wszyscy w ogóle lubią takie śledzie z ziemniakami, nie?
Znaczy, czy znają, bo myśmy dopiero pierwszy raz poznali.
Czy znają? No. Wy żeście, ale wam zasmakowało, nie? No, no właśnie.
Bardzo. Dorota też tam robi.
No widzisz, to jak zasmakuje, to...
Śledzie z ziemniakami, tak.
No właśnie. Zagadałem się i... Ale tu są śledzie, właśnie te ogóreczki, teraz Ewa jabłka.
Tak, matiasy odsolone, pokrojone, każdy na 3. Do tego dwa ogórki kiszone, skrojone w taką drobną kosteczkę.
No, widać.
Cebulka zaparzona, jedna cała cebula zaparzona wrzątkiem na jakieś 10 minut. Do tego idzie, no i jabłuszka dwa. Do tego przyjdzie śmietana 12.
Cukier, troszkę octu, aż będzie dobre.
I to jest bardzo dobre.
To jest przesmaczne.
Nie za dużo jabłek.
Nie, nie za dużo.
Przesmaczne, no.
Ale tylko w Wigilię smakuje.
Tylko, znaczy, tak w tygodniu też żeśmy robili kiedyś, nie?
Tak, piątek.
Czasami, no w piątek też dobrze jest, wiesz, nie?
No też, no
Z tymi ziemniakami, super.
ale mnie to pasuje w Wigilię.
No, wiadomo.
Tak jak w innym karku.
To cały rok w ogóle u nas to się nie robi tego, nie?
Dobra, teraz śmietanę 12 wyciągnij mi.
Teraz śmietanę wyciągniemy FC 12.
No u nas nie, na południu Polski nie.
A 18 nie może być.
12, 18.
Bo mamy 18 i 12 też mamy.
I mleko jeszcze się leje, nie?
Jak się nie ma śmietany.
No, jak się nie ma, to można mleko.
Albo jak się chce chudo.
Tak.
Właśnie, a my...
Nie, to lepiej śmietaną.
<laughs> Śmietana. Weź sobie kawę wypij z mlekiem albo ze śmietaną. Ze śmietaną jest razy lepsza.
Ale słodką czy tą, co kupiłam ja?
Nie, to jest słodka normalnie.
Jest słodka.
No widzisz.
Cało? A, bo to wiesz, to się pije przecież ten.
Razem zrobili z mlekiem to
To jest sos, no to sos też jest
No, to jest sos, tak,
taki nie,
tłusty, nie?
oczywiście.
nie za bardzo było, nie?
Tak?
Musi to poleżeć, przegryźć
Poleży,
No na przykład jak masz
się.
nasiąknie.
Solić, broń Boże, bo śledź i tak tą sól troszkę odpuści.
osiemnastkę, to możesz mlekiem rozcieńczyć, bo
Tak. Jakby tak to jeszcze posolił, to już będzie przesolone zupełnie.
Dominika lubi śledzie?
To będzie dotąd tego płynu.
Pewnie.
Dolej albo mleka, albo śmietany. Zobaczę, czy to nie będzie za tłuste, za ciężkie, nie?
No i jeszcze tego. Aha, to niech poleży chwilę.
Sól i cukier.
Jeszcze pieprz i cukier.
Pieprz i cukier. I ocet, Sławek.
Cukier tu jest.
Pieprz i jest cukier, jest, dobrze.
Trzeba.
Bo jak są kwaśne jabłka, to trzeba cukru trochę, nie?
Tak.
I octu też nie za dużo, nie?
Nie, trochę mam. Mama mówiła, że trochę, to trochę.
To trochę, no. Wiadomo, że trochę to trochę.
To trochę na oko, nie?
Mhm. A cukier to się rozpuści w takim zimnym?
No to nie, jakim zimnym?
to mi to kuźwa schował.
No.
Dwie łyżeczki damy.
Dwie łyżeczki, wymieszać. I super potrawa wigilijna, albo piątkowa. Albo dla tych, co nie jedzą mięsa, a jedzą śledzie. <laughs>
Tak.
No, tu Ewka dodała jeszcze ogórków i dolała śmietany i mleka, nie?
No to już dziadka nie było.
Żeby tego sosu było więcej, bo to jest tak traktowane jako sos, nie?
To już ponad 60 miała.
Tak.
Dosypała jeszcze cukru do smaku, wiadomo, każdy ma smak i każdy sobie może sprawdzić.
65, 66.
I to wszystko później się je z ziemniakami.
Tak, to musi w ogóle przed Wigilią
Ziemniaki na talerz.
12 lat.
No.
troszkę szybciej być zrobione, żeby to postało i się trochę przegryzło. Z godzinkę tak
Nie,
No właśnie,
przynajmniej, nie?
67.
żeby przegryzło się
Żeby
Twój miał
tak.
się przegryzło. Wtedy jest lepsze po prostu,
64.
Mój?
jak się smaki
Twój
Mhm.
połączą.
64, mu 67.
No, a do tej zupy grzybowej używamy zawsze taki właśnie makaron łazankowy. I on jest najlepszy, nie?
Z tej firmy jest najlepszy.
Najlepszy jest tak, z tej firmy.
Nie zapłacili nam niestety za reklamę, no ale trudno.
Jak to jak za nic.
<laughs> No właśnie. Aha, a tutaj jeszcze Ewa wrzuciła susz do kompotu, tak?
Susz do kompotu.
Patrz, pies mi tu szczeka.
To jest suszona śliwka, suszona gruszka, suszone jabłko. I tu mam taką śliwkę.
No właśnie.
Jak będzie za mało śliwkowy, to doleję tego kompotu z tych śliwek.
Mhm, dobrze. Co to jest?
Co, proszę? Ty do mnie mówisz? To przecież widzisz, że opłatek.
Widzisz, widzisz, że opłatek, widzisz. Starczy.
Ja lubię.
Będzie na następny rok jeszcze. <laughs> Trzeba oszczędzać.
Siano pachnie sianem, zobacz.
No widzisz.
No, mamy takie siano, które pachnie sianem.
No, zupełnie.
Zupełnie.
Czuć sianem?
No czuć, czuć.
No zobacz, jak bardzo. Sama.
Nie czuję.
Jak?
Nie czujesz?
Nie czujesz?
Masz katar.
Troszeczkę czuć. Trochę czuć.
Czuć sianem, nie?
Bardzo czuć, no.
No właśnie.
To może kropią gdzie żeby... Aha.
No i makaronik wsypujemy i gotujemy i jemy.
Gdzie to?
Tak.
Oczywiście. Wodę Ewa właśnie przed chwilą posoliła. No tyle ile wejdzie do tego garnka, bo tam jeszcze mamy tamten makaron.
Tyle chyba ci uwierzę.
No i starczy.
Bardzo dobre te śliwki są w tym.
Bardzo dobre, no.
I ta rybka, która była robiona, nie wiem czy wczoraj, czy dzisiaj, w każdym razie doprawiona była wczoraj pewnie, to już się smaży właśnie na patelni i bardzo ładnie pachnie. Nic nie doprawiałaś już dzisiaj, nie? Ją, bo ona już wczoraj tylko i...
Nie, jajku. Jajku i bułka tarta.
No, tylko jajko i bułka tarta i na patelnię.
A 4 zrobimy z dodatkiem wina czerwonego.
I tu jest winko i zrobimy cztery alkoholowe zrobimy. Nie, wino przecież jak się gotuje, to się to wypaluje alkohol, także bez, a tu jest kompocik.
To jest barszczyk czerwony.
Aha, to jest barszczyk akurat, a kompot?
Kompot już jest rozlany.
Kompot jest rozlany, no faktycznie, ze śliwek, z tych śliwek. Swojskich śliwek. Pyszna gąska, która jeszcze nie jest pyszna, ale już niedługo będzie, trafi do piekarnika. Ewa tu ją zaszywa, a w środku są śliwki z jabłkami tylko, nie? Można zrobić i pasztet, można zrobić i ziemniaki kiedyś, albo kaszę, zależy kto co chce, to może sobie wypchać i wtedy jest elegancko.
Ziemniaczki czy kaszę.
Ona musi być dobrze wypchana i później musi być zaszyta, bo wszystko by wyleciało, prawda?
Mhm.
Podczas pieczenia różne procesy tam zachodzą i by wyleciało. No i przyjdziemy z pasterki, sobie taką gąskę skonsumujemy, nie?
Tak.
I do tego chivas i będzie gitara.
O i to się wkłada do takiej folii. To jest folia jaka?
Rękaw.
Rękaw. Folia rękaw, która jest ognioodporna, nie?
Upiecze się w niej.
W niej się piecze, tak.
Teraz zważymy dziewczynę. Ona ma ze 3,5 kilo. Będziemy musieli piec na każdy kilogram godzinę plus pół godziny dodatkowo na wszystko.
No i na każdy kilogram godzinę plus pół dodatkowo na wszystko.
Tak.
I w tym worku się piecze dlaczego?
Jak jest cała.
Żeby nie wyschła, tak?
Nie będzie sucha.
Nie będzie sucha.
Później rozetniemy ten worek tak z pół godziny przed końcem, żeby się przyrumieniła skóra, nie była chrupiąca.
No właśnie, dobrze.
Ale ten rękaw nam gwarantuje, że będzie
Idziemy ważyć. Dobrze ta waga wskazuje?
dobrze, wskazuje wagę, tylko gramy. Dobrze.
O, 0. Ile?
4700.
4700.
5 godzin.
U.
Raz, dwa, trzy do drugiej w nocy.
No.
Chyba że nam się szybciej zrobi. Będzie miła.
Będziemy patrzeć. No. Jest.
Siedzi.
Siedzi. Siedzi i czeka.
To się robi.
Tyle jest, kurczę, tłuszczu z tej gęsi, ale to będzie do zebrania wszystko ten tłuszcz. Do słoiczka i do lodówki.
It's all around us. Christmas has found us. Yet another year. We are the fortunate ones, all us daughters and sons, everyone still here. And that's something to be grateful about. Let's be grateful we're still here. Yeah, we're still here for another Merry Christmas. And we're still here with our family And friends. Yeah, we're still here with a chance to make things better. We're still here for another Christmas. When it all comes around.